Dzień dobry, witam Was serdecznie dzisiaj na kanale Dom i Drewno. Bardzo ciekawy temat. Super klasyczne połączenie. Czyli mamy połączenie kątowe, czop i wpust tutaj, czyli taka literka U dla osób, które nie wiedzą. Czyli wycinamy tutaj środek, powstaje taka jakby literka U, a w tym elemencie wycinamy jeden bok, drugi bok i to wszystko wkładamy. Najlepsze połączenie, myślę, że kątowe, jedno z mocniejszych. Mamy tutaj bardzo dużo powierzchnię klejenia i to jest faktycznie super sprawa. I generalnie, żeby takie połączenie zrobić, trzeba trochę pomierzyć, trochę tutaj popracować nad kątami, żeby to się wszystko zgadzało. Ale zobaczyłem w sieci ostatnio film, który pokazał, że można to zrobić zupełnie bez mierzenia. I jestem ciekaw, czy to mi wyjdzie, czy też nie. Zaraz się przekonamy. Co będziemy potrzebować? No oczywiście będziemy potrzebować pilarkę taśmową. Już od razu sobie odciąg otwieram, co by tutaj nie kurzyć. Będziemy potrzebować dwa kawałki, które są w miarę równe, tak? Tak jak tutaj widzicie, grubość tych elementów jest taka sama. No bo będziemy łączyć tak, żeby to było w ten sposób, efekt finalny, tak? Kolejna rzecz, która będzie nam potrzebna, to dwa zderzaki. Zderzaki, czyli elementy, do których dojedziemy. No powiedzmy, wykorzystam sobie tutaj na przykład taki zderzak magnetyczny. Jeśli mam stół żeliwny, magnes przyczepiam i on jest naprawdę super ciężki, no nie da się go przesunąć, tak? Mogę go na siłę jeszcze obrócić, ale generalnie chodzi o to, żeby do czegoś dojechać i się zatrzymać. Opcja druga, jeśli nie macie takich zderzaków na magnes, to jest oczywiście praca z dowolnym kawałkiem odpadu. Bierzemy jakiś odpad. Tutaj sobie zapinam, ściskam i dojeżdżam materiałem i już mam ten zderzak zapewniony, tak? To jest jeden zderzak, ale będzie jeszcze potrzebny drugi zderzak. To za chwilkę Wam pokażę gdzie. I będą nam potrzebne, uważajcie co. Ta-da-dam! Na pewno w każdym warsztacie oczywiście mamy szufladę z takimi skarbami, czyli kartami do gry. Dlaczego karty? Ponieważ one są zrobione oczywiście z papieru, czy z jakiegoś kartonu, czy z jakiegoś tworzywa. No i są w miarę równej grubości. I o tą grubość nam chodzi. Kilka kart da nam jakąś grubość. Ja nawet nie wiem, ile tutaj jest. Może 1/10, 1/20, czyli 0,2 mm. Nie mam pojęcia, nie interesuje mnie to, ale to wykorzystamy. No i teraz tak.
Co robimy? Zrobimy sobie wpust, czyli to w środku. I teraz jak to zrobić? Jaka grubość? Dla osób, które troszeczkę choćby już w stolarstwie siedzą, to wiedzą, że jeśli łączymy coś na pół, ups, na tak zwaną zakładkę, czyli tniemy na połowę, no to robimy połowę grubości tego, połowę grubości tego. Ale jeśli robimy na wpust i na czop, czy wpust i czop, tak, to robimy mniej więcej na 1/3 grubości. I wtedy to połączenie będzie najmocniejsze. No więc teraz tak. Ja tutaj oczywiście mam miarkę przy sobie, ale tutaj nie będę tego mierzył, tylko mniej więcej staram się ustawić na oko, żeby uzyskać tą 1/3 grubości od brzeszczotu do przykładnicy. I to wszystko. I to jest jedna rzecz, którą tutaj będzie trzeba zrobić. Druga rzecz to oczywiście ustawimy sobie ten ogranicznik. Jak daleko? No to tutaj myślę, że raczej wiecie już, co chcę zrobić. Czyli jeśli sobie tutaj ustawiam w ten sposób, że materiał jest zlicowany na 0 tutaj od czoła, to mamy w miarę kąt prosty zachowany, prawda? Teraz ołówek w rękę, ołówek w rękę i rysujemy sobie linię, która będzie nam potrzebna. To jeszcze mogę na razie odsunąć. Dosuwamy tą linią do zębów i to tak naprawdę jest koniec naszego zbioru. Teraz możemy ustawić sobie nasz zderzak. Widzicie, na razie go odsunąłem od przykładnicy, ponieważ teraz będę przesuwał tutaj tak, żeby plus minus mieć te 30% od brzeszczotu do przykładnicy. Jest, jest. I możemy robić dwa pierwsze cięcia. Wyłączamy maszynę. Jeszcze niech to sobie huczy. I teraz ja tutaj mam jeszcze drugi zderzak, który, słuchajcie, przykleję tuż za przykładnicą.
To będzie super ważny moment, ponieważ teraz będziemy robić drugą pracę. W moich rękach również pojawią się teraz, słuchajcie, karty. Karty będą służyć do tego, żebyśmy włożyli tutaj w nasze nacięcie po brzeszczocie, żebyśmy znaleźli grubość, słuchajcie, naszego brzeszczota, tych zębów. Ile to będzie kart? No właśnie, ja tutaj mam 4 karty. Zobaczmy, czy 5 wejdzie. 5 również wchodzi. W miarę ciasno, ale wchodzi. No i tutaj pytanie, tak naprawdę myślę, że warto będzie tutaj zrobić próbę. Zrobimy na razie na tych 5 kartach. I gdzie teraz te 5 kart będziemy wkładać? Proszę bardzo. Karty włożone są pomiędzy zderzak a przykładnicę. Czyli możemy teraz zacinać drugi element. Tutaj widzicie, nie mam już nawet nic wytrasowane, nie ma kompletnie nic. Możemy ciąć. Tak wygląda nasza operacja. Domyślacie się już, co się tutaj wydarzyło? Jeśli nie, to spójrzcie teraz. Mam nadzieję, że tutaj kamera będzie w stanie już to pokazać. Czyli tutaj de facto musimy wyciąć środek, a tutaj wycinamy nasze boki. Czyli teraz chwila zabawy. Trzeba to wybrać tutaj właśnie w środku. I ostatnia operacja to cięcie w poprzek, czyli w tym elemencie musimy sobie tutaj dociąć nasz, tak, tutaj mój sprytny przyrząd. Ustawiamy i tniemy tak, żebyśmy oczywiście nie przecięli za głęboko. O, myślę, że powinno być ok. No i tniemy.
Element numer 2 zrobiony, czyli czop prosty. Mamy, zobaczcie, drugi pasujący element. No i teraz chwila prawdy, czy pasowanie jest wystarczająco dobrze zrobione. Proszę bardzo. Jak widzicie, nie odchodziłem od pilarki taśmowej. Nie brałem miarki. I co wy na to? Myślę, że słuchajcie, jedna z najlepszych metod. To jeszcze może tutaj wam w tej kamerze pokażę, jak to wyszło. Myślę, że efekt jest naprawdę niesamowity, jak na styl pracy i tempo. Jak się podoba? Myślę, że bajka. Naprawdę świetna sprawa, czyli teoretycznie 5 kart przy tym brzeszczocie sprawdza się u mnie doskonale. Myślę, że szybciej i lepiej i dokładniej bym tego nie był w stanie zrobić. Tym bardziej, że pomyślcie sobie, że na przykład deseczka, no tutaj mamy, nie wiem ile, z 60 mm, ale jak będziemy mieli na przykład ramę 100 mm, 150, żaden problem, słuchajcie, robicie dokładnie w ten sam sposób i będzie to nadal zrobione super, super dokładnie. Bez miary, bez mierzenia. No, prawie że jak praca na iskrze, nie? Tam też się nie mierzy, tylko się pracuje za pomocą zderzaków. Tutaj spisuje się to również doskonale. Lajki, subskrypcje, komentarze. Pamiętajcie o tym. To naprawdę jest ważne wsparcie do tego, co robimy. Mam nadzieję, że to doceniacie. Dziękuję w takim razie i widzimy się w kolejnych nagraniach już wkrótce. Cześć, hej!